Uwaga! Ekspres do Zwierzogrodu.
Witajcie w Zwierzogrodzie, gdzie pewien szczwany lis
Poproszę jumbo loda dla mojego synka.
15-20.
najpierw miał chytry plan,
O nie, nie mam portfela. Proszę, nie złość się na mnie. No dobra, trzymaj w dwie łapki, weź tak. Jedziemy, stary, czas to kasa. Pyszne lodołapki!
a potem spory problem.
200 na czysto. Co ty mi tu dzieciaka skuwasz?
Nikolasie Bajer, jesteś aresztowany. Chyba że pomożesz mi w śledztwie. Albo współpraca, albo zakradki. No już, wskakuj na pakę.
Okej, ty tu rządzisz. No nie, no to jakiś żart?
Twórcy Krainy Lodu i Wielkiej Szóstki.
Muszę sprawdzić te numery.
Koleś to błyskawica, zrobi to od łapy.
Zaraz. Czy to leniwcy? Interesuje mnie zaginiony ssak.
Dawajcie.
A, goły tyłek!
No raczej, my tu jesteśmy naturales. <laughs>
Nie mam nic do ukrycia.
Co, mój słodki króliczek jest zgorszony, tak?
Myślałam, że chodzi o zaginięcie, ale to grubsza sprawa.
Jaki masz plan?
Zapowiada się ciekawie.
Marchewa, cokolwiek się stanie, nie puszczaj tej liany!
Dobra, puszczam lianę!
Co? Mówiłem nie!
Musimy okiwać strażników.
Przestań, wszystkim się zaraz udzieli.
No chodź!
Przygotujcie się
Już po nas.
Umiesz pływać?
Tak, umiem pieskiem, bo co?
na naprawdę dziką zabawę.
Boom.
Zwierzogród.
Co to za gość?
Największy mafiozo w całej tundrówce, największy.
Przychodzisz tu bez zapowiedzi w dniu, w którym moja córka bierze ślub? Do dziury.
Nie, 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 nie.
Tatusiu! Umawialiśmy się, żadnych takich na moim weselu!
Przepraszam, kochanie, tatuś musi.
Wkrótce w kinach.